Czas rozwiązać problem polskich mieszkań. Polacy wyprowadzają się z domu w wieku 30 lat. Przez to nie mamy dzieci, a to rozwala nam gospodarkę. I to właśnie musimy zmienić. Póki co mieliśmy bezpieczny kredyt 2%, który faktycznie wielu osobom dał tani kredyt. Raty były tańsze o kilkaset złotych, zdolność nieco wyższa niż normalnie i ludzie się rzucili. Pomoc trwała 10 lat i praktycznie nie było żadnych limitów, bo singiel mógł kupić mieszkanie za 700 tysięcy, a małżeństwo z dziećmi za 800 tysięcy. W takiej kwocie nawet w Warszawie coś fajnego dało się znaleźć. Ale najważniejszym był brak jakichkolwiek limitów dochodowych, czyli nawet jakiś młody milioner bez mieszkania, ale z własnym Ferrari oraz funduszem inwestycyjnym mógł kupić tanio pierwsze mieszkanie. Finalnie wydaliśmy 16 miliardów złotych i podpisano ponad 50 tysięcy tanich umów kredytowych. Tylko okazało się, że faktycznie sprzedaliśmy 50 tysięcy tanich mieszkań, ale jednocześnie w całej Polsce miliony mieszkań w budowie gotowych, używanych cenowo wystrzeliły w górę. W Warszawie, Krakowie czy Trójmieście rocznie ceny mieszkań wzrosły o 25 do 30%. Zarobili faktycznie deweloperzy, rentierzy i inwestorzy. Tyle. Okazało się, że obecnie na rynku nie ma wręcz dostępnych mieszkań, które by się mieściły w limicie programu. Są już tylko droższe. Ogólnie w Polsce brakuje 2 milionów mieszkań. Gdybyśmy utrzymali gierkowskie tempo budowy, budując 200 tysięcy mieszkań rocznie, jak obecnie ostatnio, to faktycznie do 2035 roku udałoby się nam tę lukę zasypać. Z tym, że tylko na papierze, bo część starych domów burzymy, więc potrzeba więcej mieszkań. Część starych bloków pustoszeje, kamienice rozbieramy i tak dalej. Więc finalnie w tym 35 i tak ileś dziesiąt tysięcy, set tysięcy mieszkań by brakowało. Musimy budować więcej. Rozwiązanie tego kłopotu jest banalnie proste. Pozwólmy rynkowi, tym prywatnym podmiotom, deweloperom, inwestorom budować tak jak teraz prywatne osiedla, powiedzmy 200, 210, 20 tysięcy mieszkań każdego roku. Byłyby one dla klasy średniej i klasy wyższej, w dobrej lokalizacji, no powiedzmy, że osiedla typu premium. Ale w całej Polsce jest masa ludzi w najróżniejszym przedziale wiekowym, których na to nie będzie nigdy stać. Więc dla nich państwo powinno budować minimum rocznie 50 tysięcy tanich mieszkań na wynajem czy wieczystą dzierżawę, po to, żeby w dużych miastach tylko i wyłącznie dawać możliwość osiedlenia, pracy, rozwoju i zawodowego dla rodziny oraz dla całej gospodarki. Bo w małych miastach czy średnich nie jest to potrzebne. Tam już teraz są często niesprzedane inwestycje, ciężko zbyć używane mieszkanie i no Chętnych wielu nie ma, bo przyszłość atrakcyjna dla młodych jest w metropoliach. Mówię o tym i cały temat tego odcinka jest podyktowany tym, że nowy rząd planuje nowy projekt mieszkaniowy, nowe podejście, nowa wizja, ażeby kłopot luki mieszkaniowej jakoś rozwiązać. Więc to jest oficjalnie koniec bezpiecznego kredytu 2% i będzie program Mieszkanie na start. I tam singiel dostanie mniej, bo maksymalnie 200 tysięcy kredytu na 1,5%, czyli mniej. Ale małżeństwo z dzieckiem, i tu im więcej dzieci, tym więcej, może maksymalnie 600 tysięcy kredytu dostać na nawet 0% przy trójce dzieci. Jest też ważna zmiana, limit dochodowy. Dla singla 10 tysięcy brutto, a dla dużej rodziny 33 tysiące złotych brutto miesięcznie. Wszystko przez to, że ceny najmu w Warszawie dogoniły Berlin. Ogólnie program Bezpieczny Kredyt 2% brzmiał fajnie, ale dał tej wąskiej grupce 50 tysiącom mieszkań szansę na fajną rodzinę, a całej reszcie zepsuł plany, bo obniżył zdolność, wykosił z rynku dostępne mieszkania i tak dalej. Generalnie więcej popsuł niż dał. I to za 16 miliardów złotych. Powinniśmy w pełni olać bezpieczne, tanie kredyty na mieszkania. Powinniśmy zostawić to rynkowi. Prywatne podmioty, deweloperzy niech budują dla bogatszej części społeczeństwa, a tą biedniejszą, którą nie nakarmimy tanim kredytem, który i tak spowoduje zawirowania, musimy im państwowo zbudować system tanich, spółdzielczych mieszkań, żeby mieli gdzie mieszkać, jak się rozwijać i mieć święty spokój i jakąś tam względną stabilność. Bo inaczej znowu będzie tak, że pensje rosną, są rekordowo duże, tylko że wzrosły o 10-12%. A w tym czasie mieszkania wzrosną o 30, 40 czy 50%, bo był tani kredyt. Zasubskrybuj Stać Mnie i widzimy się w następnym materiale. Ja jestem Michał, cześć.